Na nowy sezon chcielibyśmy Państwu zarekomendować dwie nasze odmiany, odmiany, które pochodzą z hodowli Rapool. Jest odmiana Temptation i odmiana Duke. Odmiana Temptation dedykowana jest na stanowiska średnie w kierunku słabych stanowisk. Odmiana Duke z kolei na stanowiska średnie w kierunku dobrych i bardzo dobrych. W przypadku odmiany Temptation wyróżnia ją przede wszystkim bardzo wysoki poziom plonowania, jest to 123% wzorca. Ponadto również zawartość oleju w nasionach, która wyróżnia ją spośród innych odmian na rynku. Kolejna rzecz jest odmiana z segmentu odmian z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. Odmiana, która bardzo dobrze adaptuje się do zmieniających się warunków klimatycznych, buduje głęboki palowy system korzeniowy, co zabezpiecza jej potrzeby w składniki pokarmowe i wodę. Odmiana bardzo zdrowa. Odmiana, która mamy nadzieję w przyszłości będzie zastępowała powoli znaną już Państwu odmianę Atora, którą wprowadzaliśmy w 2015 roku. Drugą propozycją jest to odmiana Duke. Jest to aktualnie wzorzec w badaniach Coboru. Ponadto jest odmiana, która plonuje bardzo wysoko na poziomie 126% wzorca. Wyróżnia ją również bardzo wysokie zaolejenie. Jest to odmiana, która posiada dwa rodzaje odporności. Odporność na choroby grzybowe i odporność na choroby wirusowe. W przypadku chorób wirusowych oczywiście jest to gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy. W przypadku chorób grzybowych jest to odporność na suchą zgniliznę kapustnych. Ponadto jest jeszcze dodatkowa jedna cecha, a mianowicie podwyższona odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion. Obydwie odmiany, zarówno Temptation, jak i Duke, są to już odmiany z segmentu odmian o podwyższonej efektywności wykorzystania azotu, co w tych warunkach, w tej chwili, którymi mamy do czynienia, ograniczeń prawnych dotyczących stosowania nawozów jest bardzo istotne. Proszę Państwa, oprócz tego, że zachęcamy Państwa, żebyście na swoich polach uprawiali odmiany pochodzące z hodowli Rapool, zachęcamy też Państwa do udziału w naszej akcji rabatowej, którą podobnie jak w minionych sezonach prowadzimy dla Państwa, a mianowicie premiujemy zakup 7 naszych odmian, które w tym roku znajdują się w naszej ofercie. I jak ta akcja generalnie, proszę Państwa, przebiega? Warunkiem uczestnictwa jest zakup co najmniej 5 jednostek siewnych odmian, które są objęte promocją w tym sezonie, a są nimi Temptation, Duke, Prince, Atora, Krum, Krotora i odmiana segmentu Clearfieldu, odmian Clearfieldowych, odmiana Phoenix. Proszę Państwa, co należy następnie zrobić? Należy wypełnić formularz uczestnictwa poprzez platformę internetową, która znajduje się na naszej stronie Następnie należy formularz zgłoszeniowy wydrukować, podpisać oraz z kopiami dowodów zakupu przesłać na adres firmy Rapool do naszej siedziby do Wągrowca. Oczywiście za spełnienie tych warunków otrzymujecie Państwo rabat od 80 do 120 zł za jednostkę siewną. Najwyższy rabat jest za odmianę Temptation 120 zł, odmiana Duke to wartość rabatu na poziomie 100 zł. Następnie, gdy dotrą do nas Państwa formularze zgłoszeniowe, zostaną one zweryfikowane. Po weryfikacji wysyłamy do Państwa notę uznaniową, na której Państwo uzupełniacie swój numer konta, na który mamy przelać uzyskany rabat, podpisujecie i odsyłacie w ciągu 14 dni na adres naszego biura w Wągrowcu. Następnie my w okresie do maksymalnie 15 grudnia przelejemy Państwu uzyskane rabaty na Państwa konta bezpośrednio, te, które macie w Waszych bankach. Także zapraszamy do udziału w naszej akcji rabatowej, ale przede wszystkim zachęcamy Państwa do tego, żeby nasze odmiany znalazły się na Państwa polach, bo mogą one zagwarantować stabilne, wysokie plonowanie, plony o bardzo dobrych parametrach jakościowych, a ten parametr jakościowy, szczególnie zawartość oleju w nasionach jest w tej chwili bardzo ceniony poprzez przetwórców. Także zachęcamy, zapraszamy do kontaktu z naszymi doradcami, zachęcamy do odwiedzania strony internetowej, strony facebookowej.